Witam. Temat patoinżynierów pojawia się u mnie dość często, ale to nie wynika z tego, że ja na siłę szukam błędów. Otóż niestety to już jest norma. Posłuchajcie fragmentu filmu.
To my porady, zadzwonimy na policję i do zarządu dróg. Skrzyżowania z pętlą indukcyjną to prawdziwy wrzód dla motocyklistów. I być może nawet nie wiesz, że każdego dnia przejeżdżasz właśnie po takim skrzyżowaniu. W błogiej nieświadomości żyją zwłaszcza ci, którzy mkną przez miasto w godzinach szczytu, gdzie ruch jest duży i samochody stojące przed nami lub za nami ratują sytuację. Gorzej, gdy wyjeżdżamy w dzień wolny, gdzie natężenie ruchu jest małe, wcześnie rano bądź późno wieczorem.
No dobrze, każdy sobie obejrzy to w całości. Tu się nie czepiam do tego tu kanału, czy tego nawet konkretnego filmu, tylko do osób, które pisały oprogramowanie sterujące tym skrzyżowaniem. Otóż, gdyby patoinżynier miał choć trochę oleju w głowie, no to nie byłby patoinżynierem, tak? Napisałby program tak, aby przewidzieć to, że jakiś tam czujnik, czy to ta pętla indukcyjna, czy wyłącznik przy przejściu dla pieszych może się uszkodzić. W konsekwencji nie będzie żadnego sygnału, żadnej informacji, że on jest aktywny. I przyznam, że spotykałem się ze skrzyżowaniami. Czasem czekając na autobus ma się dużo czasu i widziałem, że mimo że nikogo nie było przy przejściu dla pieszych, po kilku zmianach świateł nikt nie naciskał oczywiście, bo nie było pieszych, że chce przejść, mimo to włączało się dla nich zielone światło. Czyli można, można. Ja wiem, że usłyszę tu tłumaczenia tych patoinżynierów, którzy widząc, że nawet te założenia są błędne, są złe, powinni doradzić, powiedzieć, że powinno to się zmienić, zmienić te założenia, według tych nowych założeń wykonać, napisać program. No ale jak ktoś jest robolem, małpą, to tego nie zrobi, bo mózg ma za mały, aby na to wpaść, że coś tam jest nie halo, jak to się mówi. To po prostu pokolenie wychowane na Arduino. Wiem z praktyki, że jeżeli założenia są złe lub firma przyjęła zlecenie ze złymi założeniami, to tam kierownictwo jest do odbytu, że tak powiem. Ale jeżeli wynikną problemy, jakieś walki o odszkodowania, to obwinią tego patoinżyniera, który nic o błędach nie powiedział. Dlatego tu rada dla normalnych inżynierów. Takie rzeczy zgłaszajcie na piśmie. Teraz to może być e-mail, ukrytą kopię wysłać do siebie, czy skopiować na maila taki list. No, może usłyszę tu, no ale niektóre firmy tam zabraniają wysyłać na jakieś tam, no powiedzmy, nieznane adresy, szpiegują ruch, czy nie pozwalają, żeby tam kopiować na pendrive'y. Nie martwcie się. Jeżeli to jest patofirma, która ma patokierownictwo i nie zauważa takich ewidentnych błędów w założeniach, to jest na tyle głupia, że nie potrafi zabezpieczyć swoich komputerów czy sieci skutecznie. I proste metody wystarczą, aby mieć, że tak powiem, podkładkę, że zgłaszaliśmy problem i nie jesteśmy wielbłądami. Co wy myślicie o takim problemie, no jak mamy tu, czyli no stoimy na tym czerwonym w nieskończoność, bo napisano źle soft. Kto jest winien? Czy patowykonawca, czy patofirma? Jestem ciekaw waszej opinii. Ja nieraz firmom ratowałem tyłek, gdy znajdowałem błędy, ale na szczęście chcieli mnie słuchać, nie robili problemów. Jednocześnie nic z tego nie miałem. Nie dostałem jakiejś premii, czy nawet uścisku ręki prezesa, który tak naprawdę nic nie znaczy.
No ale nie mógłbym powiedzieć, że nic nie było. A tak, prawda jest taka, że ratowałem czasami przed poważnymi stratami finansowymi, ale od tego jestem. Jestem robolem, mam zapier, tak? To tyle i wesołych świąt. Oby mniej było takiej patologii w naszym świecie, bo problem nie jest tylko w Polsce. Tu go najbardziej widzę, bo mam małą styczność z zagranicznymi konstrukcjami, firmami, ale wiem, że tam też są problemy. Czy występują częściej, czy rzadziej, ciężko mi powiedzieć. Może ktoś z Was wie, to niech się wypowie. Ja natomiast widzę, co jest na naszym podwórku. Jest źle, bardzo źle. Więc z okazji świąt życzę, aby tej patologii było jak najmniej, bo nie sądzę, żeby ona zniknęła, ona zawsze będzie, ale chodzi o to, żeby była rzadkim przypadkiem. Do usłyszenia.